Od samego początku wojny w Ukrainie nasza diecezjalna Caritas podjęła trud pracy takiej, która polega na relokacji osób, które do nas tutaj przybywają. I tak powstało kilka ośrodków w naszych domach rekolekcyjnych na terenie całej naszej diecezji. Kilka ośrodków, które w tej chwili już są pełne i które przyjmują, przyjęły właśnie osoby, które pierwsze uciekały przed wojną. I na przykład myślę, że tutaj trzeba wymienić Rokitno, które przoduje w tym momencie, bo ma już ponad pięćdziesiąt osób w swoim domu rekolekcyjnym. Też jest Grodowiec, Lubniewice, Paradyż, w Głogowie, na plebaniach też są osoby. To po pierwsze. Po drugie też poprosiliśmy księży proboszczów, aby w ogłoszeniach parafialnych poinformowali swoich wiernych, że jest taka potrzeba i jeżeli mają taką możliwość, żeby otworzyli swoje mieszkania, swoje domy i swoje serca właśnie na tych uciekinierów. I też tak się wydarzyło, więc dzięki temu w sumie na dzień dzisiejszy rozlokowaliśmy ponad pięćset osób na terenie całej naszej diecezji. Wszystkie te osoby mają zapewnione, oprócz tego, że dach nad głową, to całodzienne wyżywienie, a wszystkie środki pielęgnacyjne, kosmetyczne, higieniczne, a również odzież i obuwie, dzieci wyprawki do szkoły, więc tutaj wszystko idzie już swoim trybem. Właściwie już te osoby, które są u nas, są już zabezpieczone do tego stopnia, że większość dzieci jest już w szkołach, a, a ich rodzice, głównie mamy, podejmują pracę. Oprócz tego pomagamy tutaj wszystkim tym osobom, które trafiają do nas tutaj w Zielonej Górze, jak i w Gorzowie Wielkopolskim, do naszych magazynów. Wszystkim tym osobom, które mieszkają u osób prywatnych na terenie naszych miast i okolicznych miejscowości. W naszych magazynach w tej chwili dzięki uprzejmości Państwa i dzięki temu, że macie wielkie serca, możemy pomagać właściwie i przekazywać wszystko to, co jest tym osobom potrzebne do życia, począwszy od przyborów kosmetycznych, kończąc na łóżeczkach, przewijakach, wózkach dla dzieci. Wszystko, co jest potrzebne, wszystko mamy i dla dorosłych, i dla dzieci. Mamy również obuwie, odzież, także tutaj tak działamy. Oprócz tego uruchomiliśmy telefony wsparcia dla osób, które potrzebują takiej pomocy. Uruchomiliśmy dwa telefony, gdzie można dodzwonić się do psychologa, jeden telefon, gdzie można dodzwonić się prawnika, bo wiemy, że też taka pomoc jest dla tych osób potrzebna. Oczywiście dziękuję wszystkim za wszelkie zaangażowanie, za, za trud, który niesiecie co, każdego dnia, za to, że do nas dzwonicie, że dopytujecie, co potrzeba, za to, że jesteście właściwie z nami od samego początku i razem udaje nam się pomagać właśnie tym osobom, które uciekają przed wojną. Bardzo Was prosimy, żebyście nas nie zostawiali, żebyście byli z nami, żeby dalej te zbiórki, o które bardzo serdecznie prosimy, były kontynuowane. Na naszej stronie internetowej jest wszystko szczegółowo wypisane. Bardzo Państwa proszę, żebyście wchodzili na naszą stronę internetową, bo tam na bieżąco wszystko aktualizujemy, potrzeby, jakie wynikają w trakcie właśnie pobytu tych naszych pod, podopiecznych, mogę powiedzieć, no tak o nich też mówimy, naszych gości z Ukrainy. Więc na, Codziennie praktycznie jest nowa aktualizacja, zarówno właśnie na stronie internetowej, jak i na naszym profilu na Facebooku, więc bardzo Was proszę, żebyście jeszcze przynosili te rzeczy, które są nam potrzebne i żebyście byli dla, dla nas wsparciem i tutaj, żebyśmy wspólnie mogli razem dobrze pomagać.